Dzień dobry, witamy Państwa w szczecineckim programie samorządowym. Dziś naszym gościem jest zastępca burmistrza miasta Szczecinek, pan Maciej Makselon. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, kolejna już edycja budżetu obywatelskiego. Projekty wpływają, wpłynęły. Na co będziemy mogli oddawać głosy?
To niesamowite, bo to czwarta edycja. Tak już się dobrze przyzwyczailiśmy do budżetu obywatelskiego. Mnóstwo fantastycznych pomysłów mieszkańcy podczas każdej edycji przesyłają do nas jako swoje propozycje. Tak również dzieje się tym razem. 23 propozycje zostały do nas przesłane, czy w formie elektronicznej, czy papierowej i teraz obecnie jest etap weryfikacji tych propozycji. Są to niezwykle ciekawe rzeczy i propozycje, projekty, które nasi mieszkańcy wymyślili. Niektóre się powtarzają, niektóre są zupełnie nowe. Ja muszę przyznać, że budżet obywatelski to po prostu jest bardzo udana inicjatywa. Widać to zarówno po inwestycjach, które powstały w naszym mieście, jak i przede wszystkim właśnie po takim fajnym, kreatywnym podejściu mieszkańców do tego, żeby coś dołożyć do naszego miasta. Czy mówimy o infrastrukturze, czy mówimy również o pewnych projektach miękkich, jak chociażby akcja Reanimacja, że wymienię choćby ten bardzo fajny projekt zwycięski z drugiej bodajże edycji budżetu obywatelskiego. Krótko mówiąc, korzystamy na kreatywności naszych mieszkańców i bardzo często realizowane są rzeczy, których my po prostu jako urzędnicy albo nie widzimy, albo po prostu nie wpadamy na taki pomysł i to bardzo fajnie. No, po prostu fajnie, że jest taki bardzo kreatywny ferment wokół pewnych obszarów i rozwoju naszego miasta. Cieszę się, że to czwarta edycja, ona nie spada jakby popularność i zainteresowanie, ponieważ jakby ta ilość projektów, ona się oczywiście waha, czasami jest większa, mniejsza, natomiast osiągnęliśmy zeszłoroczny poziom, czyli te stabilne dwadzieścia kilka projektów do nas wpływa. Jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć, które z projektów zostaną odrzucone, a które przejdą dalej i będą poddane głosowaniu. Przypomnę tylko, że niedawno zakończyliśmy proces zgłaszania tych projektów. Teraz będzie trwała weryfikacja. 1 września jakby oficjalnie poinformujemy, które Projekty zostały wybrane dalej do głosowania i we wrześniu będą 3 tygodnie, aby oddać głosy, wyłonić zwycięzców i następnie wpisać je do budżetu, przyszłorocznego budżetu miasta, aby je zrealizować. Przypomnę także, że dysponujemy kwotą 800 tysięcy złotych, co jak na warunki i skalę budżetu miasta w porównaniu do innych większych miast, aniżeli Szczecinek, to jest to naprawdę bardzo fajny wskaźnik, wysoki wskaźnik budżetu obywatelskiego w stosunku do całościowego budżetu miasta. Zazwyczaj kilka projektów, od 4 do 5 projektów jest zwycięskich. Tak myślę, że będzie i tym razem, bo to są projekty od 20 tysięcy złotych do 200 tysięcy złotych. Może przedstawię Państwu te projekty, które wpłynęły. Myślę, że to wielu, wielu mieszkańców to bardzo interesuje przede wszystkim. Jako pierwszy wpłynął projekt Czytelnia Komiksów. On zresztą już znajdował się na wcześniejszych listach, ale również pomost widokowo-wędkarski na jeziorze Trzesiecko, projekt Nie daj się osteoporozie, elektroniczny system informacji pasażerskiej w mieście Szczecinek, Gryf i Jesiotr w akcji, wszystkie chwyty dozwolone, zewnętrzna ściana boulderingowa, to również jest projekt, który wcześniej już był zgłaszany do budżetu obywatelskiego. To też zresztą cieszy mnie to, że są pomysłodawcy, inicjatorzy pewnych projektów i jeżeli w którymś tam roku nie uda im się zaliczyć do grona zwycięskich, oni się nie poddają i dalej starają się swoją propozycję przedłożyć pod głosowanie, to są konsekwentni, to fajnie. Kolejny projekt Park, Parkour, Sztuka Przemieszczania się, ale również mamy edukacyjne miasteczko rowerowe, projekt Pomoc dla zwierząt, bezpieczny plac zabaw, czyli całodobowy monitoring placów zabaw dla dzieci. Jeden z mieszkańców aplikuje o rewitalizację miasteczka ruchu, remont murka brzegu rzeki Nidzicy, lotnicze show z elementami akrobacji powietrznych i stworzenie centrum do symulacji lotów, strefa chilloutu w parku miejskim, relaks na leżakach, City Alphabet, szczecineckie ławki literki, Eko Szczecinek, koncert Adama Sztaby z orkiestrą, Kubiki relaksu to również taka strefa chilloutu. Po raz kolejny pomysłodawcy Art Pikniku zgłaszają kolejną edycję. Zgłosili również jeden z mieszkańców stacji rowerów miejskich przy Mysiej Wyspie, Kino Wolność i Stadionie Miejskim. Tego też nie było w ostatniej akurat edycji.
Ale któryś budżet obywatelski ten projekt zwyciężył. Akcja Reanimacja, kontynuację z projektu, też jest taka propozycja w budżecie obywatelskim. Strefa gier plenerowych na Mysiej Wyspie i Szczecinek dla wszystkich, wypożyczalnia rowerów dla osób niepełnosprawnych. 25 projektów, ja chyba mówiłem 23, jest 25 projektów, które są w trakcie weryfikacji. Niektóre niezwykle ciekawe, ale to mieszkańcy sami ocenią, gdy zapoznają się w sposób bardziej szczegółowy z tym, co zostało zgłoszone, gdyż ja tylko odczytałem tytuły tychże projektów. Fajnie, kolejna pula bardzo ciekawych inicjatyw będzie poddana pod głosowanie. Ja już się nie mogę doczekać, które z nich zwyciężą, a które i następnie, które z nich zostaną zrealizowane w przyszłym roku.
Panie burmistrzu, jeden z minionych pul był trochę nietypowy pomysł w budżecie obywatelskim, ponieważ łąki kwietne. Inicjator pomysłu pozostawił możliwość mieszkańcom wybrać, w którym miejscu one powstaną. Już wiemy, że będzie to na ulicy Wyszyńskiego, ale czy możemy już podać szczegóły, kiedy one powstaną?
Jesteśmy na etapie wybierania wykonawcy tych łąk kwietnych, ponieważ to zadanie przypadło Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej, więc tam ta procedura wyboru wykonawcy jest obecnie trwa. Mam nadzieję, że ona jak najszybciej zostanie zakończona, zostanie wyłoniony wykonawca. Tam, jak dobrze pamiętam, są teraz dwie koncepcje, albo one będą łąki kwietne takie siane tradycyjnie, ale również, co szczerze mówiąc nie wiedziałem, mogą zostać też wykonane łąki kwietne takie rozwijane z rolki jak trawa, tak aby one szybciej się ukorzeniły, szybciej się w tym miejscu przyjęły, bo też porę mamy dość późną na wykonanie tych łąk kwietnych, ale no, wierzę, że one do końca miesiąca ten proces wyłonienia wykonawcy i następnie te prace zostaną jak najszybciej wykonane. To jest jedna z tych propozycji, która była zwycięska. Rzeczywiście ja dziękuję zresztą wszystkim mieszkańcom, którzy wzięli udział w głosowaniu na wybór lokalizacji. Myślę, że Wyszyńskiego jest świetną lokalizacją i będzie cieszyło oczy nie tylko mieszkańców, ale turystów, którzy w naszym mieście będą przebywać. Łąki kwietne to bardzo fajna inicjatywa, bardzo fajna idea i to jest jeden z tych zwycięskich projektów budżetu obywatelskiego, ale również trwa budowa pump tracku, czyli kolejnego miejsca tam przy strefie aktywnego wypoczynku, które świetnie wpisuje się w tą strefę rozrywkową dla młodzieży. Pamiętajmy, że jest tam i skate plaza, i boisko do koszykówki. No i teraz pump track, który, jak słyszę zapewnienie od wykonawcy, ma termin do końca lipca, ale zrobi wszystko, ażeby z końcem maja, z początkiem czerwca oddać ten pump track do dyspozycji mieszkańców i żeby już na wakacje można było śmigać i wariować na tym placu do ćwiczeń dla rowerzystów, rolkarzy, deskorolkowców. Także Ta informacja chyba się jeszcze nie pokazała w przestrzeni publicznej. Burmistrz Daniel Rak postanowił, że dołoży do trochę wyższego kosztorysu fontanny pływającej na jeziorze i ona również jakby została skierowana do realizacji. To też jest projekt z grona tych zwycięskich. Także, tak jak wspominałem, kreatywność mieszkańców jest naprawdę godna podziwu. Ja się cieszę, że te propozycje spływają. Inicjatywy budżetu obywatelskiego, inwestycje budżetu obywatelskiego realizujemy na bieżąco, tak żeby one właśnie wzbogacały nasze miasto i cieszyły nasze oczy.
Łąki kwietne powstaną na ulicy Wyszyńskiego, a tuż obok już powstaje mural. Tym razem nie w ramach budżetu obywatelskiego, ale jednak będzie cieszył oczy mieszkańców Szczecinka i będzie wizytówką naszego miasta.
Tak kilka lat temu powstała taka inicjatywa Muralowy Szczecinek. Jednym z twórców tej inicjatywy to jest Rafał Staniszewski, taka bardzo pozytywna postać naszego miasta, która też się mówię, ma bardzo artystyczną duszę i spojrzenie i jest bardzo kreatywny. I no przecież mamy fantastyczny mural Tomasza Sętowskiego, Strażnik Miasta. Następnie drugi w kolejności mural przy ratuszu bazujący na motywie Don Kichota Darka Milińskiego. I kolejne dwa murale powstaną, tworząc taką, jak w zamyśle Rafała Staniszewskiego, taką właśnie galerię murali. Mi się to osobiście bardzo podoba. Cieszę się, że będziemy mieli przestrzeń w mieście, w którym no rzeczywiście będzie można czuć się jak w galerii obrazów, a nie będą to, znaczy no będą to obrazy, ale obrazy w wersji XXL, murale miejskie, których ja zresztą jestem wielkim fanem i to po prostu również raduje serce, że można obejrzeć, jak kolejny mural powstaje na jednym ze ścian bloków rzeczywiście tutaj przy skrzyżowaniu ulic Jana Pawła oraz Wyszyńskiego. A jest to dzieło Rafała Olbińskiego. To też fajnie, że Rafał Staniszewski wybiera dzieła twórców, artystów polskich, którzy już są znanymi markami, ale jestem święcie przekonany, że za kilka lat będą bardzo uznanymi artystami i ich dzieła będą bardzo wysokiej wartości, a te nasze murale będą fajnie i bardzo atrakcyjnie wzbogacały miasto i to jest naprawdę bardzo fajna inicjatywa. Wiem, że te murale będą również podświetlone, będą takie kierunkowskazy, które będą kierowały w kierunkach zwiedzania tych murali. Cztery murale, bo jak tylko jedno rusztowanie zostanie złożone i będziemy mogli podziwiać to drzewo Olbińskiego, to kolejna ściana już w takim formie będzie nawiązywała do festiwalu balonowego. Również będzie trwał montaż i praca nad kolejnym muralem.
Panie burmistrzu, na tym chciałbym zakończyć nasze dzisiejsze spotkanie. Bardzo dziękuję.
Dzięki serdeczne.
A Państwu bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków Szczecineckiego Programu Samorządowego.